Przy kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Szczecinie jest, tak jak w innych miejscach, pięknie, zielono, wiosennie, ale wzrok przykuwa napis, który powinien być dla nas bardzo ważny, a gdzieś tam w pandemii koronawirusa umyka. 100. rocznica urodzin. Chodzi o Jana Pawła II, 1920-2020. Jest tutaj cytat. Eucharystia to jest przede wszystkim ta świadomość. Jestem miłowany, ja jestem miłowany. Święty Jan Paweł II. Czas koronawirusa, czas, kiedy w ograniczony sposób możemy korzystać teraz już coraz pełniej we mszy świętej, odkrywa nam tę prawdę. Eucharystia to jest przede wszystkim ta świadomość. Jestem miłowany, ja jestem miłowany. I przy całej radości z możliwości korzystania z transmisji drogą radiową, telewizyjną czy internetową, nic nie zastąpi jednak bezpośrednio możliwości uczestniczenia we mszy świętej i możliwości przyjęcia Pana Jezusa pod postacią chleba eucharystycznego. I to niech nam w sercu pracuje, bo nie możemy zagłodzić swojej duszy i w tym znaczeniu. To tyle. Trzymajcie się. Wasza Agnieszka. Pa.